Zapraszamy do obejrzenia kolejnych agrowiadomości nonstop. Dziś w programie między innymi tylko dwa dni pozostały na złożenie swoich uwag do drugiej wersji projektu Planu Strategicznego dla Wspólnej Polityki Rolnej na lata dwadzieścia trzy dwadzieścia siedem. Wyzwania związane z wprowadzeniem Zielonego Ładu były głównym tematem omawianym podczas dwudziestego siódmego Kongresu Stowarzyszenia Ekonomistów Rolnictwa i Agrobiznesu. Jedenasty w tym roku raport suszowy przygotowany przez Instytut Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa stwierdza obecnie brak suszy rolniczej w Polsce. W skupach stabilizacja w cenach zbóż, rosną ceny rzepaku, spadają natomiast notowania żywca wieprzowego i brojlerów kurzych. Na zakończenie programu rozmowa z Michałem Bętkowskim, zastępcą dyrektora lubelskiej Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, o konsultacjach w sprawie projektu Planu Strategicznego dla Wspólnej Polityki Rolnej. Kończy się czas wyznaczony przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi na konsultacje społeczne drugiej wersji projektu Planu Strategicznego dla Wspólnej Polityki Rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci dwadzieścia siedem. Swoje uwagi można składać tylko do piętnastego września. Zgłoszone wnioski, uwagi, opinie pozwolą jak najlepiej dostosować projekt planu strategicznego do potrzeb sektora rolno-spożywczego i obszarów wiejskich. Pomogą także w wypracowaniu ostatecznego kształtu przyszłych instrumentów i wsparcia.
Na stronach internetowych Ministerstwa Rolnictwa czy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa jest zawieszony formularz i do tego formularza możemy swoje uwagi wpisać, nie musimy się podpisywać, to wszystko jest natychmiast przekazywane do Ministerstwa Rolnictwa i wnikliwie będzie analizowane. Dlatego zachęcam, żeby wszyscy, którzy są zainteresowani, a myślę, że wszyscy rolnicy są zainteresowani, jak będzie wyglądać ta wspólna polityka rolna, bowiem duże zmiany nas czekają, żeby wzięli udział, mówię, do piętnastego września.
Obecnie procedowane projekty przepisów Unii Europejskiej obligują kraje członkowskie do przekazania krajowych planów strategicznych do Komisji Europejskiej najpóźniej pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W opisie pod wiadomościami zamieszczamy link do strony Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, na której znajdą Państwo więcej informacji na ten temat oraz konsultowany projekt. A zaraz po notowaniach cenowych pełna rozmowa z dyrektorem Michałem Bętkowskim na temat konsultacji społecznych projektu Planu Strategicznego dla Wspólnej Polityki Rolnej. Założenia Nowego Zielonego Ładu, przedstawione przez Komisję Europejską, stanowią duże wyzwanie dla polskiego rolnictwa. To właśnie te wyzwania stawiane przed polskim rolnikiem były głównym tematem omawianym podczas dwudziestego siódmego Kongresu Stowarzyszenia Ekonomistów Rolnictwa i Agrobiznesu, który odbył się w Kazimierzu Dolnym. Organizatorem tegorocznego kongresu był Instytut Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa, Państwowy Instytut Badawczy w Puławach.
Zmiany klimatyczne to jest coś, co, co naprawdę powinniśmy głośno krzyczeć jako, jako instytuty.
i w ogóle jako nauka, bo większość takich, powiedziałbym brzydko, zjadaczy chleba nie bardzo sobie zdaje sprawę z tego, co naprawdę się dzieje, a dzieje się bardzo źle i jak temu nie, nie zaczniemy yy, przeciwdziałać, to, to wkrótce się może okazać, że będą duże problemy. Chociaż nie wiem, czy już jest nie za późno, czy ta lawina już się nie toczy tak mocno, że, że jest nie do zatrzymania. No drugim, drugim problemem takim jest na pewno biogospodarka. Biogospodarka, czyli wykorzystanie surowców w cyklu zamkniętym, żeby jak najmniej marnować.
Naukowcy analizowali założenia Europejskiego Zielonego Ładu pod kątem korzyści i zagrożeń dla polskiego rolnictwa.
Należy stwierdzić, że hasła, które są zawarte w Europejskim Zielonym Ładzie, brzmią naprawdę korzystnie z punktu widzenia środowiska, z punktu widzenia konsumenta czy z punktu widzenia systemu żywnościowego. Natomiast wydaje się, że tutaj w kontekście oceny przez producentów rolnych tych założeń możemy mieć wątpliwości odnośnie realizacji niektórych wytycznych. Moim zdaniem szczególnie dotyczyć to może rolnictwa ekologicznego, przed którym stoi bardzo duże wyzwanie wzrostu powierzchni gruntów pod y, uprawami ekologicznymi do dwudziestu pięciu procent powierzchni użytkowanych gruntów.
Wprowadzenie Zielonego Ładu przez Unię Europejską, który duży nacisk kładzie na ekologię i ochronę środowiska naturalnego, niestety nie idzie w parze ze wzrostem i wydajnością produkcji rolnej oraz osiąganiem wysokich wyników ekonomicznych przez gospodarstwa rolne.
Być może dochodzimy do pewnego punktu nasycenia, jeśli chodzi o towarowość produkcji. Może większą uwagę programów publicznych powinniśmy właśnie skoncentrować na wspieraniu rozwoju tych gospodarstw rolnych, które angażując mniej em, czynników technicznych, starają się również utrzymać swoją produkcję, bo jak e, można się domyśleć, e, produkcja o, o charakterze ekologicznym jest produkcją drogą. Z punktu widzenia konsumenta jest to duże wyzwanie, dlatego że będzie on musiał zapłacić więcej na rynku za towary, które są wyprodukowane przez rolnika. Produkcja ekologiczna mimo wszystko charakteryzuje się mniejszą wydajnością. E, czy e, wchodząc w produkcję ekologiczną będziemy w stanie wyżywić rosnącą liczbę ludności na świecie, sięgającą już blisko siedem i pół czy osiem, osiem miliardów? To jest, to jest pytanie nie tylko do, do Polaków, ale tak naprawdę do wszystkich Euro-, Europejczyków i, i całego świata.
Uczestnicy kongresu twierdzili, że praktycznie niemożliwy jest wzrost powierzchni gruntów pod uprawami ekologicznymi z obecnych trzech do czterech procent do dwudziestu pięciu procent do roku dwa tysiące trzydziestego. Duże problemy naukowcy widzą również w realizacji niektórych wymogów dobrostanowych w kontekście produkcji zwierzęcej. Szczególnie trudne do realizacji będzie ograniczenie chowu klatkowego w zakresie proponowanym przez Zielony Ład.
Opublikowany w minionym tygodniu przez Instytut Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa w Puławach jedenasty w tym roku raport suszowy nie stwierdza obecnie wystąpienia suszy w Polsce. W okresie od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego sierpnia średnia wartość klimatycznego bilansu wodnego była dodatnia i wynosiła ponad czterdzieści milimetrów. Oznacza to, że w stosunku do poprzedniego okresu wzrosła ona o sześćdziesiąt pięć milimetrów. Jak czytamy w raporcie, jest to wynikiem wzrostu wielkości opadów atmosferycznych, ale też zmniejszeniem ewapotransmisji, czyli parowania. W trzeciej dekadzie sierpnia najwyższe opady notowano w Beskidach Zachodnich, na Pogórzu Zachodnio-Beskidzkim, na Podhalu i w Tatrach powyżej stu dwudziestu milimetrów. Natomiast najniższe opady poniżej czterdziestu milimetrów notowano na Nizinie Północno-Podlaskiej, na Polesiu Wołyńskim, w północno-wschodniej części Niziny Południowo-Podlaskiej, w południowej części Pojezierza Mazurskiego, w północnej części Niziny Północno-Mazowieckiej, w północnej części Pojezierza Wielkopolskiego i Lubuskiego, w Pradolinie Toruńsko-Eberswaldzkiej, na Pojezierzu Południowo-Pomorskim, na Żuławach Wiślanych, w Dolinie Dolnej Wisły, w środkowej części Pobrzeża Koszalińskiego, w południowej części Pobrzeża Szczecińskiego i w północnej części Pojezierza Chełmińsko-Dobrzyńskiego. W pozostałej części Polski opady odnotowano w wysokości od czterdziestu do stu dwudziestu milimetrów, czytamy w jedenastym raporcie suszowym iung. Duża wilgotność na terenie większości kraju nie oznacza, że nie ma obszarów, gdzie występuje deficyt wody. W raportowanym okresie największy, od minus stu dwudziestu do minus stu pięćdziesięciu dziewięciu milimetrów, notowany był na Równinie Białogardzkiej, Wysoczyźnie Łobeskiej, Pojezierzu Wałeckim, Równinie Wałeckiej i w Dolinie Środkowej Noteci. Wycofany przed dwoma laty w Polsce chloropiryfos jest bardziej szkodliwy niż początkowo przypuszczano. Według naukowców z kanadyjskiego McMaster University popularny wśród polskich rolników środek utrudnia spalanie tłuszczu. Takie są wyniki badań opublikowane na łamach pisma Nature Communications. Substancja była już wcześniej opisywana jako mogąca uszkadzać układ nerwowy, a nawet geny. Było to przyczyną zakazania stosowania jej w Unii Europejskiej. Kolejne badania wskazują jednak, że lista negatywnego oddziaływania na człowieka jest dłuższa. Naukowcy ostrzegają nie tylko przed stosowaniem chloropiryfosu, ale nawet przed zakupem produktów rolnych z krajów, w których substancja jest jeszcze dopuszczona do użycia. Chloropiryfos jest uznawany za skuteczny insektycyd, którego działania nie można zastąpić jednorazowym zabiegiem innym środkiem dostępnym na rynku. To sprawia, że zakup i stosowanie substancji nadal budzi duże zainteresowanie wśród rolników w całej Unii Europejskiej. W skupach uwagę zwracają wyraźne obniżki cen żywca wieprzowego i brojlerów kurzych. W przypadku zbóż bardzo stabilnie. Średnie krajowe zyskiwały po kilka złotych. Największą zmianę in plus zaliczyło żyto konsumpcyjne. Kolejne granice cenowe pokonuje zyskujący rzepak.
W obie strony w ostatnim tygodniu zmieniły się widełki cenowe za tonę pszenicy konsumpcyjnej. Na północy Polski niewielkie korekty w dół, podczas gdy na południu więcej wzrostów. Cena maksymalna dla kraju spadła o dziesięć złotych, tymczasem średnia krajowa o cztery złote w górę. Dwa razy mniej zyskała w ostatnim tygodniu średnia krajowa dla Polski za tonę pszenicy paszowej. Tu również ceny zmieniały się w dwie strony, ale nie były to korekty znaczące. Dotyczyły one również maksymalnej ceny dla Polski, która w ostatnich siedmiu dniach obniżyła się o dziesięć złotych. Dokładnie trzysta złotych wynosi różnica między najwyższą a najniższą ceną oferowaną w Polsce za tonę pszenżyta. Podobnie jak w przypadku pszenic, zboże to i zyskiwało, i traciło w ostatnim tygodniu. Zmianie nie uległa maksymalna cena dla Polski, a średnia krajowa zyskała trzy złote. Rekordzistą pod względem wzrostu średniej ceny dla kraju było w ostatnim tygodniu żyto konsumpcyjne. Średnia dla Polski wzrosła o piętnaście złotych. Wyraźnie w górę powędrowała również maksymalna cena dla kraju, zyskując czterdzieści złotych i osiągając poziom dziewięciuset złotych za tonę. Cena minimalna jest aż o czterysta złotych niższa. Przeważnie o dziesięć do dwudziestu złotych korygowane były w ostatnim tygodniu widełki cenowe jęczmienia. W wielu miejscach ceny są identyczne jak przed tygodniem. Dotyczy to między innymi skrajnych cen dla Polski. Niewielkie korekty przełożyły się na niemal minimalną zmianę średniej krajowej, która zyskała dwa złote. Idealnie na tym samym poziomie co przed tygodniem jest średnia krajowa cena za tonę owsa konsumpcyjnego. Wciąż nie może ona osiągnąć poziomu sześciuset złotych. W ostatnich siedmiu dniach dwie równoważące się zmiany. W Kujawsko-Pomorskim dwudziestozłotowy spadek, w Wielkopolsce taki sam wzrost, który o taką wartość podniósł maksymalną cenę dla kraju. czternaście złotych w ostatnich siedmiu dniach straciła średnia krajowa cena kukurydzy suchej. Widełki cenowe w większości miejsc bez zmian, a tam gdzie następowały korekty, miały one przeważnie charakter ujemny. Przeważnie, bo wzrost w Małopolsce spowodował, że minimalna dla Polski zyskała dwadzieścia złotych, maksymalna bez zmian. Granicę dwa tysiące sześćset złotych złamały ceny rzepaku. Najwyższe ceny w trzech województwach pokonały ten pułap. Maksymalna dla Polski zyskała w ostatnim tygodniu pięćdziesiąt złotych, minimalna powiększyła się o czterdzieści. Również średnia krajowa pokonała kolejną granicę, wzrastając o piętnaście złotych, przebiła się przez dwa i pół tysiąca złotych. Wyraźnie w dół ceny żywca wieprzowego. W niektórych województwach obniżki sięgały nawet dziewięćdziesięciu groszy. W większości były mniejsze, ale zauważalne. Średnia krajowa straciła dokładnie dwadzieścia groszy i w skali miesiąca traci prawie osiem procent. Skrajne ceny dla Polski obniżyły się w ostatnim tygodniu o trzydzieści groszy. Odwrotnie w skupach żywca wołowego. Tu co prawda zmiany widełek cenowych można policzyć na palcach jednej ręki, ale za każdym razem notowaliśmy pięćdziesięciogroszowe zwyżki. Cena maksymalna bez zmian, ale notowana jest już w czterech województwach. W ostatnim tygodniu średnia krajowa o sześć groszy w górę. Spadają zarówno bieżące, jak i kontraktacyjne ceny za kilogram brojlerów kurzych. I to spadają dość wyraźnie. Widać to między innymi po skrajnych cenach dla Polski. Maksymalna straciła niemal dziesięć groszy, a minimalna dokładnie dwadzieścia. O jeden grosz więcej obniżyła się w ostatnim tygodniu średnia cena dla Polski.
Dzisiejszym gościem wiadomości jest pan Michał Bętkowski, zastępca dyrektora lubelskiego oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Spotykamy się, ponieważ tak naprawdę kończą się już konsultacje drugiego etapu projektu Wspólnej Polityki Rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego. I odniosłem wrażenie, że te konsultacje są bardzo mocno promowane wśród rolników, szczególnie ludzie zrzeszeni w instytucjach wokół rolnictwa bardzo dużo pracy włożyli, żeby te konsultacje wypromować. Dlaczego one są tak ważne?
No, są ważne z, z tego punktu widzenia, że ten kształt wspólnej polityki rolnej, w ogóle reforma wspólnej polityki rolnej obliguje państwa członkowskie do sporządzenia własnych planów strategicznych na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Polska również otrzymała rekomendacje od Unii Europejskiej, jak powinien wyglądać ten plan strategiczny i jakie elementy powinny tam być zawarte. Pierwszy projekt planu strategicznego opracowany został przez polski rząd, przez Ministerstwo Rolnictwa i zawieszony został na stronach internetowych, dostępny dla wszystkich zainteresowanych już osiemnastego grudnia ubiegłego roku. I te konsultacje pierwszego, przypomnę, projektu planu strategicznego trwał do końca czerwca bieżącego roku. Dużym zainteresowaniem się cieszyło, cieszyło to, ten, ten program. Stąd wpłynęło do ministerstwa około trzy i pół tysiąca różnych stanowisk, uwag, sugestii, jak po-, jakie powinny być zawarte elementy, które należy elementy usunąć z, z tego projektu planu strategicznego. Po zamknięciu oczywiście i przyjęciu tych wszystkich stanowisk y, przystąpili eksperci do weryfikacji. Niektóre elementy w tym drugim projekcie, który aktualnie jest poddany publicznej konsultacji, zostały ujęte w tym planie drugim projekcie. Niektóre w części zostały ujęte, niektóre w ogóle nie zostały usunięte. Także do piętnastego września mamy czas na zgłaszanie wszelkich uwag. Dlatego apeluję do rolników, do organizacji rolniczych, do kół gospodyń wiejskich, do y, instytucji takich jak ośrodki doradztwa rolniczego czy izby rolnicze, by również pochylić się nad tym tematem, zapoznać się z planem strategicznym i wnieść swoje stanowiska, uwagi. Bowiem do końca tego roku państwa członkowskie, w tym również Polska, musi przekazać swój projekt planu strategicznego na te lata dwadzieścia trzy dwadzieścia siedem do Komisji Europejskiej i Komisja Europejska będzie nad tym pracować.
A niech mi pan powie, Co takiego rolnicy mogą stracić lub co mogą zyskać, biorąc udział w tych konsultacjach? Bo o co mi chodzi? Oglądają nas głównie młodzi ludzie i to głównie ich będzie dotyczyła ta polityka, bo mówimy o latach przyszłych.
Tak.
Dlaczego to jest tak ważne? Co mogą zyskać, biorąc udział w takich konsultacjach? Czy ich głos jest ważny?
No, o, o, oczywiście, że ważny jest każdy pojedynczy głos, bowiem eksperci, prawda, którzy będą weryfikować te wszystkie stanowiska, uwagi, sugestii, będą y, uwzględniać, ewentualnie wnosić jakieś poprawki do tego planu strategicznego.
Jeden pojedynczy głos nawet?
Dlaczego jest ważne? Ważne jest dlatego, że tu chodzi o pieniądze, które mają trafić do rolników, ale nie tylko do rolników, również na rozwój obszarów wiejskich, do kół gospodyń wiejskich. Stąd wszelkiego rodzaju uwagi są bardzo, bardzo cenne i bardzo ważne. Mamy określony już budżet wstępnie, prawda, który jest przewidziany na te lata dwadzieścia trzy dwadzieścia siedem. Mamy również wskaźniki monitorowania, to zostało w drugiej wersji, prawda, wprowadzone na wniosek oczywiście wszystkich tych, którzy byli zainteresowani, który, którzy swoje stanowiska wnieśli do tego pierwszego projektu. Mamy również określony definicję aktywnego rolnika. To też były takie su- sugestie, by pieniądze trafiały do rolników, a nie do tak zwanych fikcyjnych rolników. Dlaczego to jest też ważne z punktu widzenia wymiany pokoleń? W nowym planie strategicznym, w tym projekcie jest duże wsparcie dla właśnie młodych rolników, dla osób, które nie ukończyły czterdziestego roku życia. Będą oni mieli dodatkową płatność do każdego hektara. Będą również mogli skorzystać z tak zwanej premii dla młodego rolnika. Przewidziana już, już jest kwota w wysokości dwustu tysięcy złotych. Czy ona zostanie zaakceptowana przez Komisję Europejską, to poczekamy, bo Komisja Europejska ma tutaj decydujący głos, ale myślę, że przecież nasz rząd będzie zabiegał, żeby ta kwota została utrzymana. Również rolnicy, prawda, wszyscy, którzy zajmują się rolnictwem, czy pracują na rzecz rolnictwa, czy wokół rolnictwa, również zainteresowani są, więc apeluję do wszystkich tych, którzy są zainteresowani tym, co się dzieje w rolnictwie, tym, co będzie się działo w rolnictwie. Ważną rzeczą też w nowej perspektywie jest ten aspekt bardzo ambitny ochrony środowiska, prawda, i klimatu. Tutaj bardzo dużo mamy też ekoschematów, które też powinny być bardzo wnikliwie przeanalizowane przez zainteresowanych zainteresowane podmioty, w tym przede wszystkim przez rolników.
Panie dyrektorze, więc może przypomnijmy jeszcze, kto może wziąć udział w tych konsultacjach i gdzie znaleźć konsultowany właśnie projekt, bo żeby odnieść się, to trzeba się zapoznać z tym projektem.
No w tych oczywiście, oczywiście to jest ważne, żeby, żeby wiedzieć. Jest specjalny link założony gov kropka p l, prawda, kiedy weźmie, wejdziemy na nas, kto ma dostęp oczywiście do możliwości skorzystania z internetu na stronach internetowych Ministerstwa Rolnictwa czy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa jest zawieszony formularz i do tego formularza możemy swoje uwagi wpisać, nie musimy się podpisywać, to wszystko jest natychmiast przekazywane do Ministerstwa Rolnictwa i wnikliwie będzie analizowane. Dlatego zachęcam, żeby wszyscy, którzy są zainteresowani, a myślę, że wszyscy rolnicy są zainteresowani, jak będzie wyglądać ta wspólna polityka rolna, bowiem duże zmiany nas czekają, żeby wzięli udział. Mówię do piętnastego września, więc mamy jeszcze, prawda, no, tydzień czasu, żeby, żeby zgłosić swoje uwagi. Zachęcam bardzo w imieniu ministra rolnictwa i rozwoju wsi, również polskiego rządu.
Bardzo dziękuję za rozmowę, a Was zachęcam do aktywnego komentowania pod naszymi wiadomościami.
Dziękuję bardzo.
Czy braliście już udział w konsultacjach, czy zamierzacie wziąć udział, a może macie jakiś temat, który chcielibyście poruszyć, a już wiecie, że sami nie zdążycie. Napiszcie o tym, może ktoś inny pochyli się nad tym tematem. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu Agrowiadomości.
Dziękuję bardzo.